Cześć, witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy 2 tygodnie po spotkaniu Polskiego Stowarzyszenia Korektorów Racic w Makowie Mazowieckim przy dużym udziale firmy Ravet, to jest dystrybutor Intracare w Polsce. Spotkanie moim zdaniem było mega, mega super. Było chyba ze 60 osób. Bardzo fajna, miła atmosfera. Mogliśmy powymieniać się doświadczeniami, pogadać, popracować. Przede wszystkim zacząć próbować klarować i organizować stowarzyszenie. To był główny cel. Zresztą a propos tego zapraszam na koniec filmiku do wysłuchania mojej rozmowy z Pawłem Żelechowskim, to jest prezes Polskiego Stowarzyszenia Korektorów Racic. Pozdrawiamy serdecznie pana prezesa. Chylimy czoła.
To się wytnie.
To się wytnie. Co jeszcze na spotkaniu? Tak jak mówiłem, super można było się spotkać, trochę pogadać. Mamy rzadko okazję na to, żeby się widywać, wszyscy zalatani, zapracowani, co chyba w sumie dobrze. Oprócz tego, że byliśmy tam my, czyli korektorzy, mieliśmy okazję popracować i posłuchać bardzo sympatycznego wykładu Petera Klostermana. Peter Klosterman, dla tych, którzy nie wiedzą, to jest legenda wśród szkoleniowców holenderskiej metody korekcji racic. Jeżeli chodzi o część szkolenia w oborze, chłopaki przywieźli bardzo, bardzo fajne sprzęty. Alu Hoof Trimmer i Ankę. Klosterman jak zwykle świecił. Zobaczycie fragmenty, było mega wesoło. Jest raz, że wybitnym specjalistą, a dwa, robi taką mega fajną atmosferę, że przyjemnie się go słucha i czerpie z tego, co ma do przekazania.
Witam serdecznie, ze mną dzisiaj jest prezes Polskiego Stowarzyszenia Korektorów Racic, Paweł Żelechowski. Jesteśmy świeżutko po spotkaniu ze szkoleniem, na którym głównym gościem był Peter Klosterman. To jest jeden z największych tuzów korekcji racic na świecie, Holender, który od już dziesiątek lat zajmuje się szkoleniem, nauczaniem i egzaminowaniem korektorów.
Witam serdecznie.
Paweł, jak wrażenia, powiedz, po tym szkoleniu?
Bardzo pozytywne. Ogólnie cieszę się, że udało się coś zrobić, rozwijać dany temat. Na razie słabo to wygląda w Polsce, natomiast jesteśmy taką dosyć silną, prężną grupą. Myślę, że możemy coś zrobić.
No i chyba jest potrzeba, nie?
Tak.
Widzę w środowisku, że ludzie chcą się rozwijać, szukają wiedzy, też szukają kontaktu ze sobą, wymiany doświadczeń.
Fajnie mówię, że udało się spotkać tak dużo korektorów, wymiana wiedzy, poglądów. Każdy chce się rozwijać. Fajnie właśnie, że wszyscy młodzi w gruncie rzeczy chcą szkoleniowców, chcą się uczyć i rozwijać swoje umiejętności.
Mhm. To plany teraz na najbliższy czas?
Plany? Chcielibyśmy w gruncie rzeczy wprowadzić dyplom metody holenderskiej, uznawany na całym świecie tak naprawdę, żeby wprowadzić dla osób chętnych.
Mhm. Przepraszam, tak wejdę ci w słowo, ta metoda holenderska to jest dziś taka najbardziej chyba powszechnie szanowana i chyba we wszystkich, czy w większości badań używa się tej metody, także jest ona chyba taką dziś no, najszerzej
Tak, no Prawda jest taka, że każde stowarzyszenie musi uznać jakąś metodę jako podstawę do wykonywania korekcji, tak?
korekcji.
Musimy coś podjąć, natomiast chyba właśnie z tego względu, że metoda holenderska jest najbardziej uznawana w całej Europie i na świecie, po co szukać?
Wybieramy tą, oczywiście, oczywiście.
Tak jest.
Jakby metoda holenderska to jest jakiś tam system kroków, dzięki którym uzyskuje się odpowiedni kształt racicy i w odpowiedni sposób się leczy krowy, a sama ocena korekcji racic przez tych instruktorów tak czy siak skupia się na efekcie korekcji. Więc nawet jeżeli ktoś na takim egzaminie nie robiłby korekcji racic tą metodą, nie postępowałby według tych kolejnych kroków, to i tak jeżeli będzie dobry efekt pracy, to uznane będzie to za zdane, prawda?
Tak jest. Tak jest. Rozmawiając z kolegami w Anglii, byłem też zaproszony na konferencję dużą.
Mhm.
I no, byli ludzie z całego świata, rozmawialiśmy i faktycznie nieważne w gruncie rzeczy, czy może zaczniesz od drugiego kroku, tylko na koniec liczy się efekt końcowy. To jest najważniejsze.
Mm. Czyli chcielibyśmy w naszym korektorskim środowisku zebrać grupę ludzi, którzy chcą weryfikować swoje umiejętności i żeby ewentualny klient wiedział, korzystając z usług takiego korektora, że przynajmniej ma podstawę, ma wiedzę, ma narzędzia do tego, żeby wykonać usługę w najlepszy sposób, jaki jest możliwy.
Tak. Tak jak najbardziej, że właśnie taka osoba, powiedzmy, zweryfikowana, w jakimś stopniu będzie gwarancją, że wykona pracę swoją dobrze.
Powiedz mi jeszcze, oprócz tego, że będą organizowane te szkolenia, ta weryfikacja, jakie jeszcze uważasz cele powinny stać przed stowarzyszeniem?
Przede wszystkim uświadamianie rolników, jak wielki ma wpływ zdrowotność racic na ogólny dobrostan bydła. Niestety bardzo dużo brakowań jest na ten moment w Polsce ze względu na racice i dużo niewiedza jest tym problemem, tak?
Z tym problemem, tak. I już pomijając aspekt taki moralny, to znaczy po prostu do jak najlepszego samopoczucia krowy, to też ten finansowy jest tutaj istotny, nie?
Jak najbardziej. Koszty kulawin są bardzo wysokie. Trzeba uświadomić po prostu hodowców, jak duży ma to wpływ.
Zresztą wczoraj też na wykładzie był poruszany ten temat kilku badań z całego świata wyliczających koszty Kulawizn.
Temat poruszony jak najbardziej. No.
Powiedz mi, jak się skontaktować w takim razie ze stowarzyszeniem, gdzie nas szukać? Pewnie też wszystko będzie w opisie, także żebyście musieli notować.
Tak, myślę, że najprościej będzie po prostu tam mogę podać numer telefonu swojego, natomiast nikt nie będzie siedział sobie spisywał numer telefonu, podrzucić na koniec. Zapraszamy jak najbardziej osoby, które chcą rozwijać swoje umiejętności, ludzi z pasją, naprawdę chcących coś zrobić.
Także będziecie mile widziani i na pewno można dużo skorzystać na uczestnictwie w stowarzyszeniu i na tym, co organizujemy.
Tak, to
To jest coś, co jednej osobie jest bardzo trudno zorganizować, a w grupie jesteśmy silni i myślę, że to da nam możliwość rozwoju i zagwarantuje klientom super usługi po prostu.
tak jest.
Dobra, dzięki i do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Przyjechały kurwy ze wsi.